Siema, siema, ja jestem Lutecky, zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka z Fortnite'a. Jest ze mną Szymon, by the way, i Igor, który jest w tle, bo gra sobie ratowanie świata. Linki do kanałów macie w opisie.
Trzyma.
Gramy mapkę jakiegoś frajera. Ponoć najprostsze levele w Fortnite 50. To co? Łoch! To co? Nie! <laughs> Ej, mordo, co to było? Dlaczego mnie powaliło? Cicho, cicho. Tam. No, prosta mapka. No, prosto fest. No weź przejdź, kurwa. No przez ciebie, no! <laughs> Kurwa. Typie! Ale wąż tam się ciągnie. 50 leveli to będzie szybkie, powiem ci. Chociaż z naszymi umiejętnościami. Stary bounce nie załapał. Ja pierdolę. Ja mówiłem ci, że my nie umiemy w parkury, Johnny. Mówiłem, że nie umiesz w parkury. Ja też nie umiem. Ale graffiti. Leć pierwszy, bo chcę mieć też atrakcję jakąś. Idę ci zrewajwować. I chuj, nie doskoczyłem. Byłem blisko. Kurwa, oblałem się wodą. <laughs> Trzeba się napić, no. Nice, jak nie... O! Ej, cofnęło mnie. Dobra, fajnie. Dobra, musimy to teraz rozegrać na IQ. Ja jestem na 8, co dopiero wiesz o tym? No nie mogę tego przejść. Jak to z tym skokiem zrobić? Tam trzeba w ostatnim momencie wyskoczyć pewnie, co nie? Tam jest podwójny impuls potem? Dobra, jestem też na już pierwszym stage 2 blue. Dobra, dobra, dobra.
Ej, czajcie, że gram na ratowaniu i trafiłem trzech z kanału? A oni we trójkę grali i próbowali mnie skamować, ale nie dałem się.
To nice. No i dobrze. Tego nie umiesz przejść, Johnny? To jest na jednego, a to jest na jednego, ty na dwa już byłeś, dobra, dobra. <laughs> To jest na dwa, to jest łatwe, tylko trzeba to...
No.
Patrz na sufit, patrz. Patrz w górę, na sufit.
No nie mogę podskoczyć. Dobra. Ale nie jest źle. Może to przejdziemy w pół godziny.
Albo i szybciej.
No nie mogę tego przejść. Mordo. Ja jestem, nie wiem na którym. Chyba 14, ale to...
19.
Na początku jaka beka w ogóle nie mogliśmy nic przejść. Ja jestem 16. O fuck. Wow. Okej, dobra, wiem, o co ci chodziło, żeby patrzeć na sufit. O chuj.
Stoję.
A się Ej, o co w tym chodzi? A, dobra. Tam potem też trzeba patrzeć na sufit. La, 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 la. No nie. Ej, to jest głupie, że powala. Dobra tam. Ach, ale ciężkie. No ciężkie, takie ciężkie, że normalnie.
Nie. Poziom jest taki trudny.
23?
Nie wiem co.
Nie! Nie, kurwa, dobra, ja dojdę, doczłapam się. <laughs> Nie. Teraz taki znów lifehack, jak ma się takie poziomy, to trzeba zrobić tak, uwaga. Na pałę, na pałę, na pałę, na pałę, na pałę, na pałę. Zaliczyło. Zaliczyło checkpointa. Może umarłem, ale zaliczyło. Takie hack.
Trzeci no.
No. To się wycisz. Jak coś. Który to jest poziom? To jest easy. Serio? Nie mogę takiego czegoś przeskoczyć. Stary, nie mogę przeskoczyć takich skoków na... co masz na kawałek krateczki, bo są dla mnie za małe. Skoki.
Nie, zajebał mnie. Nie.
24 mówisz, że jest ciężki?
Nie, 23 mówię.
23 był easy.
No wiem, twardy bo.
Tak samo jak 24. <laughs> Udało się. To nie gadaj, no nie gadaj. Nie, to jest easy, ja to już się nauczyłem tego ostatnio. Jakiś czas temu, tylko że ja jeszcze po prostu tego czasami nie ogarniam. Ej, cofnęło mnie.
Co się stało?
No! O, prawie dostałem od tego. Dobra, poskaczmy sobie, żeby załapało. Nie mogę tego przeskoczyć. Teraz, okej. Powiedziałem, że się nauczyłem i chuj. <laughs> Dobra, jesteśmy po cięciu. Musiałem się napić czegoś, bo susza w gardle. <laughs> Nie mogę tego zrobić. Dobra. Jebać tą grę.
Ja.
Easy parkour level, no, no, no. <laughs> Mówili.
O.
Okej. Wow.
29 pan nawet. Poziom jest.
Kurde, Jezu, nie pamiętam, jak to się robiło. Bo ja tutaj zawsze na pałę leciałem. Tu muszę na 3 na pałę, a potem już muszę normalnie to zrobić.
Co to jest? Nie.
Aha, i to mnie powaliło. Super! Dobra, jesteśmy po cięciu krótkim. Jak ci Szymon idzie? Tam jest ciężko dalej, co nie?
No, jest 32.
Aha!
Poziom jest taki porąbany.
Mhm.
Tam sobie zobaczysz nawet.
Okej. To było easy.
Nie.
Mhm. Tak, tak, tak.
Na pewno?
Nie, to inny poziom był. To jest już kolejny. No nie można. No doskocz tam. <laughs> Jak masz 29, co nie?
Aj.
To tam masz te takie odbijacze, no to tam ostatni jest taki ciężki. To co mam zrobić tam?
Nie, ja to zrobiłem.
No fucking way. Dobra, wiem, jak to zrobić.
46.
Ja wiem już, jak to zrobić. Czy ja wiedziałem to od początku, jak to zrobić, tylko oczywiście nie myślę.
O nie. Które?
Wskocz tam, Boże, nie mogę tego przejść. Jestem ciotą.
No to jest, nie.
No! Kurwa! Jebać tą grę.
Dobra.
Spokojnie.
Jestem.
Mhm. Pozdro, pozdro, co to za gra?
Chciałem się wkurza,
No bo mnie takie rzeczy denerwują.
No, mordo.
Mam dobre śniadanie.
Smacznego.
Dzięki.
Daniel.
Stage 4, green. To poczekaj na mnie. No tak, bo jest tutaj... Już skończyłeś? No dobra, to poczekaj na mnie.
Jestem na 41.
To możesz No to nie, to jeszcze nie skończyłeś, jeszcze 50. Aha, nie mogę skakać. Czaisz, że nie mogę skakać? Na tym stage'u 30 coś tam? Gdzie miałeś lód i te porażające? To są dla mnie najłatwiejsze poziomy.
Dobra, jestem już.
Dobra, szczytuję to trochę. To przeszedłeś, to dobra, to czekaj teraz na mnie, ja to przejdę i tam się pożegnamy. Czy coś tutaj jest? Jak ja mam to przejść? Ej, 33 poziom, jak się przechodzi? Tutaj jest ten. Są same trapy, to nie ma jak tego przejść.
Nie, no i patrz. Masz tam ściany, masz takie ten. Musisz skocz na sam kąt. Tak trzy razy musisz skakać. Pod rząd.
Nie rozumiem, o co ci chodzi. No bo tak tłumaczysz, no.
Ja chciałem pójść do ciebie, poczekaj. No nie, ty wytłumaczysz to.
No bo nie umiesz tłumaczyć, Johnny. Jak to zrobić?
Zrobiłem to sobie raz, jeszcze dopiero skakałem, dopiero to zrobić, ale...
Dobra, czaję. Zrobiłem to za trzecim razem. Się szczaiłem, po prostu trzeba przed siebie iść. Trzeba tyle było powiedzieć, że przed siebie i skaczesz.
Nie, nie dobra.
Dobra, to było... Co to są takie levele?
No kurde! Ja walę.
Te levele mają coś na celu? Że mam już 37? To były po jednym skoku tylko. A, czaję, dobra. Już wiem, dlaczego takie easy było. <laughs> Tam potem trap był, no coś tak właśnie podejrzane to było, no ale dobra. Really nigga, ej, to już są tylko dwa, tak? Dobra, to przebiegnę to na hardcore. To się da przebiec po rodzeniu od razu.
No nie, nie mogę tutaj pójść.
Szczytowane. No bo ja już jestem na 38, jeszcze tylko tam chwila i zaraz skończymy to.
No, jeszcze chwila, tak, no.
39.
Jeszcze chwila.
Dobra, trap. A, wiedziałem. Pink stage, ok, 41. Ach, mam cię, kurwa.
<laughs> Tu cię mam, tu cię mam.
<laughs> Tu cię mam, tu cię mam. Dobra, to jest easy ogólnie. I przebiegasz. Takie poziomy to są dla dzieci w przedszkolu. To te pierwsze były cięższe. <laughs> To jest na slow. O nie, na slow-mo to jest. Ja chyba tylko dwa razy w życiu bejtowałem na slow-mo. Ale jest łatwiej niż normalnie, dobra. <laughs> Dobra. Tutaj było blisko przez chwilę. To jestem na 47, czyli zaraz kończymy mapkę, nice.
No.
Fajne levele. Które to skoczy się, lewo czy prawo?
Ale w którym?
No.
A w lewo.
Aha. Muszę się odrodzić, co nie? <laughs> Skoczyłem w prawo. Nie wiem dlaczego jak tam po lewo widziałem zielony ten, że tam wskoczyłeś ty już. No ale dobra. Aha, i spadnę z wysokości, się odrodzę i będę tam. Tak?
No.
Okej, fajny level. Aha, i to też był level. Spoko. 49 i teraz 50. Ej, tutaj nic nie widać, mordo. Okej. I <laughs> wow, synek! Thanks for your playing map, YouTube, coś tam, nie promo, YouTube Lutecky, YouTube Szymon by the way, YouTube ePandas Dark, oczywiście idziemy drogą do szczęścia. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz, w którym napiszcie, czy chcecie więcej takich mapek. No i co, do następnego. Na razie i cześć. Elo!